Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V w programie Studio Karolina, a dzisiaj moim gościem... Mariusz, ty już kiedyś byłeś chyba tu w W L C, prawda?
Tak, miałem przyjemność. No, z grupą e, No Name.
No właśnie, to znana była kiedyś ta grupa, ale teraz znany jest Mariusz Bromirski z szkoły tańca Crazy Dance Academy. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Ty jesteś taki pozytywnie nastawiony człowiek?
Chyba tak.
Tak?
<laughs> No, dobrze, tak, lubię się uśmiechać, no.
Dużo się uśmiechasz, więc tak zaczęłam się, zaczęłam się zastanawiać. Jesteś tutaj u mnie w studiu, ponieważ teraz w weekend miało wydarzenie, miejsce wydarzenie, które Ty organizowałeś pod nazwą Crazy Kids Day.
Dokładnie tak.
No dobrze.
E,
Co to jest w ogóle za wydarzenie? Skąd pomysł na, na to wydarzenie? I no jak to się odbyło? Po, pochwal się wszystkim.
em, Skąd pomysł na wydarzenie? Ogólnie dwadzieścia lat temu u nas było słynne Breakdance Session.
Mhm.
Na, w tym miejscu, gdzie, gdzie teraz zawody odbyły się Crazy Kids Day.
Mhm. Znaczy w ogóle breakdance był we Włocławku kiedyś popularny z tą, z tą grupą właśnie No Name, z którą byłeś, pamiętam, nie?
Mm, za... Tak, tak. Mm, Crazy Squad, Dynamic Squad, e, Atomic Freeze dwa, e, legendarna grupa Scrap Beat, która, która szacunek, no, no bardzo dużo tam ym, na swoim y, koncie e, występów, zwycięstw i tak dalej.
Mhm.
E, Gdzieś, gdzieś e, we Włocławku to kolebka taneczna była i byliśmy znani właśnie e, z breakingu i, i, i z ketchupu, bo tego nie można.
Mhm. Aha, tak.
No i oczywiście Anwil nasz, więc, więc, więc mm, pomysł skąd, ja gdzieś zawsze, mm, kiedy Breakdance Session się skończyło yy, i już się nie odbywało, gdzieś w moim sercu była tęsknota za tymi zawodami.
Mhm. Mhm.
Mm, No bo to były naprawdę potężne zawody, jedne z, z dużych w Europie, tak? Także było Breakdance Session i jeszcze Warsaw Challenge.
Mhm.
To były takie dwie imprezy u nas w Polsce organizowane na, na potężną skalę. Ludzie z całego świata się zjeżdżali i, i, i gdzieś po prostu mi tego brakowało.
A, mhm. A powiedz mi, a czemu ten breakdance session się nie odbywa? Ty wiesz, jakie są przyczyny?
Oj, oj, oj. E, Tutaj bym, nie, nie chcę tu się wypowiadać na ten temat.
<laughs> Okej, dobra.
Nie ma, bo po prostu nie ma. Coś, coś się wydarzyło.
No dobrze, no to okej, coś się zakończyło, ale teraz już jest nowe.
<laughs>
Crazy Kids Day, no dobra. To kiedy, no, miałeś to gdzieś w sercu, w głowie miałeś to po tym breakdance session, czy jakkolwiek to się nazywało, to, że Włocławek był kolebką tego breakdance'a. Ja sama pamiętam, jak chodziłam do szkoły podstawowej, to on już e, był popularny i tutaj część chłopaków nawet na Kokoszce mieszkała, tu gdzie mamy siedzibę.
Z tamtej dzielnicy też e, chłopcy tańczyli, więc, więc w ogóle był moment taki mm, we Włocławku, w Polsce i w ogóle gdzie wszyscy moi znajomi, którzy są starsi, młodsi, yy, wszyscy tańczyli breakdance.
Tak. E, Mhm. Mhm.
Wszyscy. Nie było ludzi, którzy nie tańczyli breakdance. Yy, czy to na podwórku, w bramie, na sali, bo kiedyś było trudniej zdobyć salę, teraz jest to troszkę łatwiejsze.
Mhm.
Yy, więc ogólnie to wszyscy, wszyscy tańczyli, chodzili w szerokich spodniach i w ogóle hip-hop był taki, że każdy żył tym, nie? Teraz troszkę tak jest to troszkę mniej.
Mhm. No, trochę się rozmyło.
Breakdance jest bardzo trudny, breaking jest bardzo trudnym tańcem i, i
Mm. Znaczy na pewno trochę sprawności trzeba, znaczy trochę więcej niż trochę sprawności, nie?
no tak, tak, no trzeba, nie ma, że przychodzi wszystko nam tak pam, na pstryknięcie palca, więc, więc gdzieś ciężko, dzieci się zniechęcają i, i, i
Znaczy kiedyś byliśmy bardziej wysportowani, powiedzmy sobie szczerze, teraz dzieci...
chyba tak. My, wydaje, wydaje mi się, że to jest przez em, elektronikę, telefony, internet.
Mhm.
Bardzo dużo dzieci spędzają em, w tym czasu i, i, i gdzieś to na pewno zauważamy to na boiskach, na W F-ie i, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Gdzieś, gdzieś jest z tym problem ogólnie.
Znaczy no kiepska koordy... Tak, jest kiepska...
Powinniśmy gdzieś na przyszłość o tym pomyśleć.
Mhm. Okej, no dobra. No dobra, to...
A skąd pomysł? Do, no bo ja gdzieś na, y, uczę dzieci młodzież tańca właśnie na hali Osir.
No właśnie, no chciałam się zapytać, no. Mhm. Mhm, ale...
Dziękuję, dziękuję za tą możliwość.
Mm, <laughs> ale rozumiem, że tego, tego tańca, o którym my mówimy.
<laughs> Tak, tak, breakingu, no, uczę.
Mhm.
I akrobatyki.
No. Aha, okej.
E, no i gdzieś ja bardzo chciałem dawno to zrobić i, i, i odbywa się u nas United Session, ale to chodziło o te miejsce, żeby to było tam i chodziło o cztery elementy, bo wtedy były cztery elementy hip-hopu.
Mhm. Mhm.
No i postanowiłem to zrobić.
No i co? No zrobiłeś.
I była determinacja i zrobiłem.
Mhm. Okej.
Dokładnie, udało się, jesteśmy po imprezie.
Czasami słowo udało się nie jest odpowiednie w sytuacji, gdy rzeczywiście trzeba się nastarać trochę, nie?
No,
Bo udać to się może przez skok przez kałużę, nie wiem, czy słyszałeś.
oj tak, oj tak, oj tak, no, no nie, ale, ale no bardzo dużo, dużo pracy, tak, myśl, ps-, myślenia psychicznego, bardzo mnóstwo, musiałem wszystko, wszystko poukładać i, i no dużo, dużo, naprawdę bardzo dużo na głowie miałem, więc trochę niektóre osoby czy nie za dużo wziąłem na głowę.
Pracy pewnie. Mhm. Mhm. Okej, dobra.
Ja mówię, no, że, że
Skoczyłeś trochę, tak? Rozumiem, na głęboką wodę.
no na głęboką, tak. Niektórzy pytali, dlaczego takie miejsce potężne i duże ten. Ja mówię, bo sentyment breakdance session tam było i bym chciał, żeby tam się odbyły zawody Crazy Kids Day. A czemu Crazy Kids Day? No bo moja grupa jest Crazy Squad i wszystko tak już, i szkoła Crazy Dance Academy i wszystko tak po crazy.
Mhm.
Mówię, fajnie, bo to i kojarzy się z dziećmi, i, i, a też y, y, tam, to zależy w jakim znaczeniu, tam jest też, że odnajdź w sobie dziecko i tak dalej, a gdzieś wszyscy mamy gdzieś odrobinę dziecka w sobie, więc, więc i to też jest dla, dla osób, które są, są dorosłe, duże.
Mhm. Mhm. Ale czasami odnajdują dziecko na, rozumiem, parkiecie.
Tak, na parkiecie oczywiście, no tak.
Aha, okej, dobra. No dobra, y, ja y, o tym y, dzwoniłeś do mnie jakiś czas temu, nawet z trzy miesiące temu chyba już rozmawialiśmy o tym, że to wydarzenie będzie miało miejsce we wrześniu. E, No dobrze, a powiedz mi, jak to wyglądało to wydarzenie ogólnie?
Tak spróbuj nam nakreślić.
Ojeju, nie wiem od czego zająć, jak wyglądało, jak, jak już tam byliśmy, tak?
No, mhm. Ile osób było, kto występował?
E, Jestem mile zaskoczony, dlatego, bo bałem się uczestników, bo wtedy impreza mogłaby się nie odbyć, ale jestem zaskoczony, bo była ponad setka uczestników, więc to jest super.
Mhm. Super. Bardzo duży sukces jak na Włocławek.
E, Jak na...
Mhm.
Mm, kolega też powiedział, że Mariusz bardzo szybki termin i, i, i nie wiadomo, czy się to uda.
Mhm.
Ja byłem bardzo zdeterminowany, udało się, ludzie przyjechali, za co bardzo jestem wdzięczny.
Mhm.
E, mało tego, ludzie z zagranicy przyjechali, więc tutaj już możemy e, podnieść międzynarodowe nawet zawody, no, bo, bo pierwsze miejsce wygrał B-Boy Raptor w tej naj, naj, najstarszej
Super. Taki międzynarodowy su- O, proszę, no. No ja rozumiem, że ty jesteś b-boy maniak, bo masz styl tam.
B-Boy Maniek, tak, ja całe życie B-Boy Maniek, bo mam na imię Mariusz i wszyscy gdzieś Maniek, Maniek i tak zostało. Więc pierwsze miejsce raport, Raptor, przepraszam, z Ukrainy zajął pierwsze miejsce, no a drugie B-Boy Klesio z Brazylii, więc, więc no z Brazylii, dokładnie, no, więc, więc, więc fajnie.
Mhm. Aha, to nawet z Brazylii byli z innego kontynentu, Boże, no to, to, to już naprawdę była impreza międzynarodowa, słuchaj.
Mo- można tu tak troszkę podpiąć.
To, to...
Myślę, że za rok mm, będzie lepiej.
No dobra, czyli mówisz, że chcesz, żeby to była impreza cykliczna, tak?
Dołożę wszelkich starań. Chciałbym bardzo, oczywiście, że tak. Nie robiłem tylko tego po to, żeby to raz się odbyło i było koniec.
Mhm.
Gdzieś, gdzieś taka impreza też pokazuje dzieciakom, że fajne, że można fajnie spędzić czas, nie?
Mhm. Mhm.
Nie tylko, nie tylko w telefonie, nie?
Niekoniecznie przed telefonem, no.
Albo telewizorem, czy laptopem, czy, czy jakąś grą, nie? Bo bardzo dużo, ogólnie opinie, za co dziękuję, fajnie, że, że się podobało.
Mhm. Mhm.
Niektóre uczennice, rodzice mówią, że, że nam po przegranej dziecko mówi, Jezu, nie może się doczekać treningu, żeby, żeby przyjść na trening i dalej, że, że po prostu no, zainspirowało ich to, że, że mają dużo pozytywnej energii, żeby wrócić na treningi i trenować, bo to takie rzeczy bardzo motywują, bo cały czas trenowanie, tylko i trenowanie, no to gdzieś ile można trenować, a na przykład występ jakiś dla publiczności, yy, czy takie zawody motywują do dalszej pracy, bo to jest jakby nagroda dla nich taka.
Mhm. No nie, no jednak. Mhm. Okej, dobra, to teraz zadam Ci takie pytanie już na koniec, ale bardzo mnie to zastanawia. Chciałabym poznać Twoją opinię na temat występu tej australijskiej, e, nie wiem jak ją nazwać, e, no ta zawodniczka była, bo to było na olimpiadzie, prawda? E, czy to Twoim zdaniem specjalisty, bo mogę Cię nazwać, bo ja się, wiesz, nie znam i jak widziałam, e, znaczy no widziałam ten jej występ, nie wydawał mi się taki profesjonalny bardzo, nie?
Mhm.
Ale gdzieś tam o niej zaczęłam czytać, że ona tam niby tą profesjonalistką jest i tak dalej.
Mhm.
Mówię, ja może jakiś nowy styl czy coś. Ale jak zaczęłam czytać, jak ludzie się zaczęli z niej nabijać, z tego jej stylu, no to wiesz, zaczęłam się zastanawiać, no ja się nie znam, więc nie chcę się merytorycznie wypowiadać, ale bym chciała, żebyś powiedział merytorycznie, co myślisz na ten...
Mhm, mhm. Powiem, powiem tak, y, dostałem miliony wiadomości na temat, bo mm, ta dziewczyna jest najbardziej <laughs> sławna z tej olimpiady, bo, bo mnóstwo memów i, i tak dalej.
No tak, tak, zrobiła sobie straszny viral. Mhm.
I bardzo mnóstwo ludzi mnie pytało o to. Ja mm, Czy całe wyjście obejrzałem?
Mhm.
Obejrzałem kawałek jej wyjścia. Co ja, co ja mam powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć? Myślę, że w Australii jest na pewno, są kobiety, które poziomem są wyższe.
No.
Nie wiem, jak się stało to, że taka osoba wystąpiła.
Ale ona była, ona ponoć była jedną z tych osób, które decydowały o wyborze. No.
Ciężko mi powiedzieć, nie, nie zagłębiałem się w tą politykę, natomiast y, moim zdaniem myślę, że są osoby w Australii, które y, mają wyższy poziom od tej pani. Natomiast y, czy to prawnie było wszystko zrobione dobrze, y, no bo każdy z nas ma szansę wystartować, zbiera punkty, jeździ i, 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 i to gdzieś jest wszystko udokumentowane, więc albo nie było chętnych, albo coś tam się podziało, nie wiem.
Mhm. Mhm. No ale dobra, sam powiedziałeś przed chwilą, że to był, jest najbardziej znana uczestniczka olimpiady w Paryżu. No właśnie, to czy dzięki niej ten breakdance nie odżył trochę?
Zależy w jakim sensie. Na pewno może mnóstwo w nagłówkach gazet, gazet i, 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 i tych wszystkich rzeczy, to, to pewnie do większego grona może to też do, doszło, ale chcielibyśmy, żeby nie było to kojarzone z tym, tylko że jesteśmy, bo jest naprawdę mnóstwo bardzo zdolnych kobiet, które tańczą na bardzo wysokim poziomie i tak jak i, chło-, i, i chłopaków, więc czy to do-, dało plus?
W nagłówkach gazet chociażby. Mhm. Mhm. Mhm.
Dla mnie osobiście raczej nie.
No gdzie? No ludzie zaczęli oglądać, jak wygląda prawdziwy breakdance.
Wolałbym, żeby...
Znaczy, no nie w jej wykonaniu, tylko porównywać.
No, no to niech oglądają tych, co tańczą bardzo profesjonalnie, bardzo dobrze, bo, bo no tutaj ten set akurat no, no był słaby po prostu. Ja nie, nie powinienem nawet tak powiedzieć, bo, bo, bo każdy może nie miała formy.
No, myślę, że ja lepiej bym zatańczyła ten... A tam.
O, zostawmy to tak.
Na, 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 nazywajmy słowa po imieniu, rzeczy po imieniu, sytuację po imieniu. Jak chcemy zobaczyć profesjonalny taniec, taniec breakdance'a, to ja Wam polecam Mariusza Bromirskiego. Mariusz, ja trzymam kciuki za kolejne Crazy Kids Day w następnym roku.
Dziękuję bardzo.
I zapraszam dzieci.
Znaczy, podziękuję po, po, po następnej edycji.
Dobrze. Trzymam kciuki.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.